Witam Państwa bardzo serdecznie w poradniku medycznym Na zdrowie. Moim i Państwa gościem jest pan dr Narcyz Sadłoń. Witam bardzo serdecznie, panie doktorze.
Dzień dobry pani redaktor, witam państwa.
Panie doktorze, tematem naszego dzisiejszego spotkania będą antybiotyki, więc chciałam zapytać, ponieważ wy jako lekarze przy każdych chorobach, które występują u nas, no nie mówię, że personalnie, że akurat pan, ale najczęściej pojawia się na recepcie jednak antybiotyk, czy to dla dzieci, czy dla osób dorosłych. Czy to jest dobre rozwiązanie dla naszego zdrowia przede wszystkim?
My jako lekarze, ale często właśnie w naszym środowisku mówimy, wy jako pacjenci przychodzicie do nas i wymuszacie antybiotyk, bo
No, trzeba iść do pracy jak najszybciej, nie można chorować zbyt długo.
tak, i wiara w antybiotyk zarówno po jednej stronie środowiska i po drugiej stronie, czyli w środowisku pacjentów, jest dość powszechna, czyli wielu pacjentów wierzy, że antybiotyk to jest to wspaniałe lekarstwo, to silne lekarstwo, które jednak leczy, ale ponieważ może szkodzić, więc go nie biorę. A też wielu lekarzy, idąc w związku z tym na pewną łatwiznę, skoro pacjent wierzy, że to działa i chce tego, no to dam mu ten antybiotyk, jest szansa, że pomoże, a jak nie pomoże, no to bardzo nie zaszkodzi, ale jakby rozwiązuje pewien problem. I to dzisiaj funkcjonuje w Polsce pod takim pewnym dużym znakiem zapytania, a może właśnie z wykrzyknikiem, że warto tą sytuację, ten punkt widzenia na temat antybiotyków wyjaśniać, drążyć, powodować, żeby i w jednym środowisku, i w drugim była jak najgłębsza wiedza dotycząca samej substancji, jej działania, jej wpływu na organizm i tego pozytywnego, i tego negatywnego, no i szukanie właściwych, najlepszych możliwych rozwiązań. Dobrym takim dla mnie odniesieniem czy punktem widzenia na to, że w Polsce jest potężna przestrzeń do rozmowy na temat antybiotyków, ich użycia i zastosowania, są pacjenci, którzy trafiają do mnie z zagranicy. Jeżeli przyjeżdża do mnie pacjent z Finlandii czy ze Szwecji, a tacy pacjenci tutaj w Zakopanem zdarzają się, i jest rozmowa na temat propozycji leczenia i ja sugeruję, że być może w tej chorobie, jeżeli nie teraz, to w najbliższym czasie zastosowanie antybiotykoterapii będzie sensowne, to bardzo często słyszę odpowiedź: antybiotyk? Panie doktorze, u was to jak cukierki je dają. U nas umierałbym i nikt nie da antybiotyku, bo to jest lek na konkretne choroby, na konkretne zaburzenia. Ja nie chciałbym powiedzieć, że należy w ten sposób podejść, że ktoś umiera, a my nie dajemy antybiotyku, bo nie, bo trzeba szukać innych rozwiązań. To nie w ten sposób. Ale skupmy się nad tym w takim razie, co to jest antybiotyk.
Antybiotyk, czyli z nazwy skrót łacińskich słów antybios, przeciw życiu, czyli substancja, która zabija. Ale jest to substancja, która powoduje uszkodzenie ściany komórkowej bakterii. I też nie wszystkich bakterii, więc konkretny antybiotyk na konkretne bakterie. A więc mamy substancję chemiczną, która wprowadzona do naszego organizmu zabija bakterie. Świetnie. Wiele chorób powodowanych jest przez bakterie. Pytanie, czy szkodzi naszemu organizmowi. Właściwie antybiotyk poza wystąpieniem czy wywołaniem pewnych reakcji alergicznych, wpływem na niektóre procesy w naszym organizmie, na niektóre komórki, jest substancją dość bezpieczną. No, różne grupy antybiotyków, więc trzeba pamiętać o pewnych powikłaniach, o których za chwilkę sobie powiemy, o pewnych działaniach niepożądanych. Jeżeli mamy antybiotyk i znajdziemy właściwą bakterię, która wywołała konkretną chorobę, podając pasujący do tej bakterii, czyli zabijający tą bakterię antybiotyk, leczymy człowieka, właściwie leczymy chorobę i mamy zdrowego człowieka. I na takim założeniu podajemy antybiotyki, czyli szukamy, rozpoznajemy chorobę. No ale teraz, jeżeli spojrzymy na choroby, które dotykają naszego organizmu ludzkiego, no to nie wszystkie powodowane są przez bakterie. Więc mamy choroby bakteryjne, choroby i to w wieku dziecięcym i szkolnym najczęściej wywoływane przez wirusy.
Mam wrażenie, panie doktorze, że ja wybierając się do pana do gabinetu, obdarzam pana ogromnym zaufaniem i wiarą w to, że po zrobionym wywiadzie i kilku tam badaniach pan już będzie wiedział, co mi dolega i czy to jest bakteryjna choroba, czy wirusowa.
W medycynie rzadko są stuprocentowe decyzje i rozpoznania, ale zmierzamy w tą stronę, staramy się obiektywizować. Jeżeli ja na podstawie swojego doświadczenia i obrazu klinicznego pacjenta nie jestem w stanie podjąć decyzji, no to mam do tego badania laboratoryjne, diagnostykę obrazową, badania specjalistyczne, kolegów specjalistów, którzy pomogą odpowiedzieć, albo bardziej doświadczonych lekarzy w danej dziedzinie, żebyśmy wspólnie znaleźli odpowiedź na pytanie, z jaką chorobą mamy do czynienia. Jeżeli spojrzymy na statystyki chorób, taką grubą statystykę. W pierwszym roku życia zapalenia płuc, zapalenia dróg oddechowych, zapalenia oskrzeli bardzo często mniej więcej 50-50, czyli 50 na 50% powodowane są bakterie, wirusy. Jeżeli spojrzymy wyżej, od pierwszego naszego roku życia aż do zakończenia wieku szkolnego, a nawet więcej do wczesno dorosłego życia, czyli mniej więcej do 20 roku życia, najczęstszą przyczyną chorób są wirusy. Bakterie to jest tam odsetek 10-20%, zależnie od różnych badań. W zapaleniach płuc 20%, u dzieci w wieku szkolnym 20% zapaleń płuc to zaledwie choroby bakteryjne. A jeżeli spojrzymy właśnie na nasze środowisko, z naszego punktu widzenia, dla nas lekarzy bardzo wygodnym jest stwierdzenie zmian osłuchowych. O, słyszę dźwięki, słyszę zapalenie oskrzeli, mówię zapalenie płuc. To oczywiście budzi odpowiednią reakcję w moim pacjencie czy w rodzicach pacjenta. Już czują się mocno zaniepokojeni, no to co, antybiotyk? No tak, oczywiście antybiotyk. Ale jeżeli spojrzymy na badania, 80% szans na to, że jest to wirus, a tylko 20%, nawet w niektórych badaniach mniej, że jest to bakteria. A więc podanie antybiotyku no nie spowoduje nam wyzdrowienia, bo tam nie ma bakterii, którą ten antybiotyk może zabić. No i wtedy też pojawia się pytanie, ale może bezkarnie mogę dać ten antybiotyk, bo on nie zaszkodzi.
No i właśnie to nie do końca tak jest. Ponieważ jak przeczytamy nawet samą ulotkę dotyczącą najbardziej popularnych i najczęściej stosowanych antybiotyków, takich jak amoksycyklina, no to pierwsza rzecz, potencjalne alergie, nawet toksyczne i anafilaktyczne reakcje, które mogą kończyć się powikłaniami śmiertelnymi. Zapalenie przewodu pokarmowego, rzekomo błoniaste zapalenie jelit, bardzo ciężka w przebiegu choroba, może prowadzić do zaburzeń o charakterze wymagającym hospitalizacji, a nawet cięższym. Uszkodzenie komórki wątrobowej, zaburzenia układu odpornościowego.
Ale tak naprawdę, panie doktorze, na te skutki uboczne nikt nie bierze odpowiedzialności, dając nam, naszym dzieciom antybiotyk.
No tutaj właśnie musimy zmierzyć się z pewnym zjawiskiem etyki, doświadczenia i właściwego podejścia lekarza do pacjenta, lekarza do leczenia. To nie jest tak, że nie bierzemy odpowiedzialności. Lekarz bierze odpowiedzialność za to, co zrobił. I tu jest odpowiedzialność moralna, etyczna, jest odpowiedzialność prawna i to wiemy o tym. Oczywiście jak to działa, no to znowu jest tam pewien znak zapytania, jak funkcjonuje nie tylko świat lekarski, ale jak funkcjonuje świat prawa, odpowiedzialności, ale też organizacji pacjentów. To wszystko musimy brać pod uwagę. Ale oczywiście każdy lekarz, podejmując jakąkolwiek decyzję, bierze za nią odpowiedzialność. Zapisanie antybiotyku w pewien sposób jest bezpieczne, bo jeżeli ja rozpoznaję czy podejrzewam chorobę bakteryjną, biorę ulotkę danej substancji i czytam na zapalenie płuc bakteryjne związane z bakteriami gram dodatnimi czy gram ujemnymi, podaję antybiotyk, napiszę, że w informacji, że taką chorobę rozpoznałem. Odpowiedzialność na działania niepożądane obciąża producenta leku. No bo to on napisał w ulotce, ja powinienem oczywiście wiedzieć, poinformować pacjenta, pacjent ponosi ryzyko. I dlatego w każdej informacji o leku jest zawarty zapis, który mówi o tym. Jeżeli korzyści z zastosowania leku są wyższe i przekraczają ryzyka związane z zastosowaniem tego leku. I tutaj musimy patrzeć, czy warto jest zastosować lek. Jeżeli mamy klasyczną anginę, czyli ropne zapalenie migdałków podniebiennych z wysoką temperaturą, ciężkim przebiegiem, ryzykiem powikłań związanym z zapaleniem stawów, zapaleniem mięśnia sercowego, podanie antybiotyku może mieć sens. Podajemy antybiotyk, za 24-48 godzin mamy pacjenta zdrowego. Świetnie. Udało nam się zabić bakterie, korzyści wypływające z takiej antybiotykoterapii były potężne. Ale jeżeli my zastosujemy lek w sytuacji, w której on nie był potrzebny, no to właśnie narażamy naszego pacjenta na pewne ryzyka. To jest nasza odpowiedzialność i my ze swojego doświadczenia klinicznego i korzystając z badań powinniśmy szukać tych możliwie najlepszych rozwiązań.
Czyli dobrze, przychodzimy do gabinetu specjalisty, do pana chociażby, no i właśnie z przebiegiem choroby, powiedzmy z zapaleniem oskrzeli. No i ja w trakcie rozmowy mówię, panie doktorze, nie chciałabym brać antybiotyku, czy może mi pan zaproponować w jakiś sposób inne leczenie, aby nie nadwyrężać bardziej mojego zdrowia?
Edukacja moich pacjentów polega raczej na takiej propozycji. Jeżeli idę do lekarza, bo ja staram się takiej informacji swoim pacjentom udzielać, czyli rozpoznaję chorobę, nazywam ją, na przykład zapalenie płuc i informuję, że w tej sytuacji, patrząc po objawach, najbardziej prawdopodobną przyczyną jest wirus. Wirusowego zapalenia płuc nie leczymy antybiotykiem. Proponuję, w jaki sposób postępować, informuję, jakie objawy mogą zaniepokoić i powinny skłonić nas do zmiany decyzji leczniczych, a jakie objawy powinny skierować pacjenta na przykład do szpitala albo na pogłębienie diagnostyki. I to jest informacja, której ja udzielam pacjentom, a zachęcam swoich pacjentów, jeżeli idą do innego lekarza, żeby nie mieli oporu, a mieli odwagę do zadawania pytań. Lekarze nie lubią świadomych pacjentów, no bo się wymądrzają, a przecież to my jesteśmy tą alfą i omegą w sprawach medycznych, ale ja lubię świadomych pacjentów. Dla mnie informacja od strony pacjenta jest bardzo pomocna, a może być kluczowa w prawidłowym leczeniu. A więc zadanie pytania lekarzowi, który rozpoznaje u mnie zapalenie oskrzeli, albo często lekarze mówią, nie ma jeszcze zapalenia oskrzeli, ale rozpoczyna się zapalenie oskrzeli. To jest niemedyczne określenie, ale ja tak z takimi informacjami spotykam się i wówczas często lekarze mówią, rozpoczyna się zapalenie oskrzeli, proponuję antybiotykoterapię. Ja proszę moich pacjentów, żeby wówczas zadali pytanie lekarzowi, a jakie zapalenie oskrzeli pan doktor podejrzewa? Wirusowe, bakteryjne czy grzybicze? I takie pytanie ma szansę sprowokować lekarza też do głębszej analizy, no bo zastanowi się, aha, no podejrzewam wirusowe, daję na wszelki wypadek, no nie ma antybiotyku na wszelki wypadek, więc być może zmieni koncepcję i powie, to proszę nie stosować na razie antybiotyku. Poobserwujmy objawy. Jeżeli objawy zapalenia płuc nie są ciężkie, przebiegają łagodnie, nie mamy wysokiej temperatury, duszności, to leczenie objawowe i wydłużenie czasu do zastosowania antybiotykoterapii może być jak najbardziej sensowne. Jeżeli spojrzymy do podręczników medycyny i zobaczymy zapalenie płuc czy zapalenie oskrzeli, choroba, nawet jeżeli podejrzewamy bakteryjną, to oczywiście jest wskazanie do leczenia antybiotykiem, ale nie leczona antybiotykiem w znacznym odsetku leczy się sama, mniej więcej w tym samym okresie. Nasz organizm posiada zdolności.
Właśnie, czy to w tym samym czasie zostaniemy wyleczeni? Czy to będzie dłużej przebiegać choroba, jeżeli ja nie zastosuję żadnego antybiotyku?
Nie odpowiem na to pytanie. Ja raczej bym zmierzał do tego. W porozumieniu z lekarzem pacjent ustala sposób leczenia i znajduje najlepsze rozwiązanie dla danego problemu. Jeżeli uznajemy, że jest wskazaniem zastosowania antybiotykoterapii, to wspólnie podejmujemy tą decyzję. Nie ma tutaj rozwiązań stuprocentowych, ale szukamy tego najlepszego sposobu i to doświadczenie lekarza, ale też informacja od pacjenta pomaga nam znaleźć właściwą drogę do skutecznego i właściwego leczenia. Jeżeli my i lekarze, i pacjenci będziemy stawali w opozycji do siebie, czyli ja wiem, że on mi da antybiotyk, a ja go nie chcę, więc będziemy ze sobą walczyć, to donikąd nie doprowadzi nas ta droga. A raczej wiedza o tym, czym są antybiotyki, wiedza o sobie jako o pacjencie i wspólna komunikacja do dobrego rozwiązania. To są drogi, do których ja zachęcam i które uważam są najlepszym rozwiązaniem. Bo zdarzało mi się tak, że nie słuchałem dobrze pacjenta, nie zadałem właściwego pytania i źle postawiłem rozpoznanie, a w związku z tym mogłem podjąć niewłaściwą decyzję leczniczą. I w drugą stronę, jeżeli pacjent będzie nastawiony, że to jest doktor antybiotyk, który wszystkim pisze antybiotyki i on przysie, ja nie wezmę antybiotyku,
I wszyscy mają ten sam antybiotyk, <laughs> to jest najlepsze.
to też się zdarza. Może warto zmienić lekarza, może warto zadać właściwe pytanie. Ewentualnie, jeżeli wiem lepiej, to nie idę do lekarza, tylko samodzielnie się leczę. Ja oczywiście do tego nie zachęcam. Dobra decyzja, partnerska decyzja jest lepszym rozwiązaniem. A jeżeli spojrzymy na sam antybiotyk jako substancję, no to oczywiście powiedzieliśmy o tym, że jest dość bezpieczny. Właściwie nie robi wielkiej krzywdy poza pewnymi ryzykami. Jeżeli spojrzymy do ulotki i przeczytamy, jakie są potencjalne działania niepożądane, myślę, że sami zastanowimy się nad tym. Jak zadamy lekarzowi pytanie, panie doktorze, a co z działaniami niepożądanymi? Na jakie jestem narażony i jakie jest to ryzyko? Znowu lekarz się zastanowi, no tak, pacjent mi zadał to pytanie, ja muszę wiedzieć, że jestem za to odpowiedzialny, bo ja ordynuję ten lek. Więc jasna komunikacja, ale i świadomość tego, z jaką substancją mamy do czynienia.
Nie bójmy się zadawać pytań w gabinecie, nie tylko, że jesteśmy już tak z takim zaufaniem.
Zaufanie tak, jak najbardziej jest potrzebne. W naszym zawodzie bez zaufania nie da się leczyć. Jak mam pacjentów, którzy mówią, panie doktorze, nie ufam temu lekarzowi, to ja proszę, by zmienili lekarza. Jeżeli widzę, że pacjent ze mną trudno komunikuje, to mówię, chyba mamy pewien problem relacyjny, proponuję zmienić lekarza, bo ani ja nie czuję komfortu, ani pacjent nie czuje komfortu. Więc to jest podstawa, musi być zaufanie. Jeżeli jego nie ma, to ten proces leczniczy będzie słabo przebiegał. Trafiają do mnie pacjenci, którzy mówią, doktorze, byłem u tamtego lekarza, on mi dał antybiotyk, ja go nie wziąłem, byłem u niego na kontroli, powiedział, że dobrze zadziałał i wszystko jest w porządku. No to jak jest z tym antybiotykiem? W takim procesie jest pewna trudność, jest pewnego rodzaju ryzyko dla pacjenta, ale i dla lekarza, bo lekarz jest w przekonaniu, że daje antybiotyk, wszyscy wracają zdrowi, to znaczy, że ten antybiotyk działa i trzeba tak postępować. Wzajemna edukacja, wzajemna relacja jest bardzo ważna. Ale jednej rzeczy chciałbym dotknąć w kwestii antybiotyków, która jest bardzo ważna, bo obok tego, że jest to skuteczny lek i w miarę bezpieczny, to powinien być stosowany bardzo roztropnie i im częściej jest używany, tym bardziej przestaje być skuteczny. Dlaczego? Ano bakterie to małe i bezrozumne istoty, ale mają pewną zdolność wytwarzania enzymów i substancji, które rozkładają antybiotyki. I tworzy się tak zwana oporność. Jeżeli my często stosujemy dany antybiotyk, może się okazać, że populacja bakterii żyjąca w naszym organizmie nabyła odporności. Czyli ten antybiotyk będziemy podawać, ale on już nie będzie działał. Będzie w pewnym momencie zaczynał szkodzić, bo nadmierna ilość substancji, która jest antybiotykiem i właściwie lekiem, nie będzie dla nas korzystna. Nie tylko dlatego, że wywoła alergię, podrażnienia, uszkodzić może wątrobę, może powodować wypadanie zębów, włosów, uszkodzenia skóry. Jak popatrzymy w te działania niepożądane, to naprawdę się zastanowimy, Żeby roztropnie podchodzić do antybiotykoterapii, ale też bardzo proste zjawisko. Jeżeli popatrzymy na naszą odporność, to ona jest związana z naszym bogatym życiem wewnętrznym. Myślę tu o przewodzie pokarmowym, w którym znajduje się olbrzymia, miliardowa populacja bakterii. Więc bakterii, ale nie chorobotwórczych. Te bakterie, które siedzą w naszym przewodzie pokarmowym, to nasi sprzymierzeńcy. Przez ich obecność nasz organizm cały czas wytwarza przeciwciała, cały czas jest w gotowości, a więc ma właściwą odporność. Jeżeli my zastosujemy antybiotyk, to nie zabijemy tylko tych bakterii, które są chorobotwórcze. Zabijemy wszystko, co w naszym przewodzie pokarmowym. Pozbawiamy się naturalnej osłony, pozbawiamy się tej broni, która zawsze z nami występuje i która powoduje, że jesteśmy odporni na wirusy, grzyby, alergie, ale również na bakterie. A więc nie tylko działania takie toksyczne, ale również takie proste działania zmniejszające naszą zdolność odpornościową. Stosowanie roztropnie antybiotyku to jest fundament. Nadmierne stosowanie, profilaktyczne, częste stosowanie to wielkie ryzyko zaburzeń zdrowotnych, ale także może dochodzić do zatruć antybiotykiem. I taki przypadek, no muszę przyznać, że w życiu raz mi się zdarzyło widzieć, chociaż jestem przekonany, że takich dzieci, bo to najczęściej dotyczy dzieci, może być więcej. I dlatego mój apel zarówno do środowiska lekarzy, jak i do środowiska pacjentów w dobrej komunikacji, dobrego zaufania i informowania o wszystkim, co dzieje się z naszymi pacjentami. Musimy mieć świadomość taką, że jeżeli mamy przeziębienie, ospę, grypę, mamy ostre wirusowe zapalenie gardła, jeżeli weźmiemy antybiotyk, to nam on nie skróci choroby, wręcz przeciwnie, może spowodować powikłania, biegunkę, wymioty albo wydłużyć proces choroby, bo nam spadnie odporność.
To i tak nam nie pomoże.
Tu jest istota, czyli antybiotyk podany przy chorobie wirusowej szkodzi, a nie pomaga. I niesie ryzyko innych powikłań, na przykład chorób grzybiczych. To kobiety najczęściej o tym wiedzą. Więc tutaj jest rzecz, to nie jest tak, że my lekarze wam pacjentom nie dajemy antybiotyku, bo chcemy, żebyście się pomęczyli. Nie, nie dajemy go dlatego, że on nie pomoże, a może zaszkodzić. Więc decyzja o tym, czy zastosować antybiotyk, czy nie, nie wynika tylko z tego, pomęczę się, a najwyżej wezmę za 2 dni.
No bo mamy wrażenie, że będziemy zdrowsi, jeżeli właśnie, nie wiem, wypijemy dużo herbaty z miodem, z cytryną, będziemy leżeć i leczyć się w naturalny sposób.
I o to chodzi. I tak leczymy choroby infekcyjne wirusowe, bo nie mamy na to metody, ale antybiotyk nie pomoże, a może zaszkodzić.
Nie pomoże.
I to należy wziąć pod uwagę właśnie.
I w tym samym przypadku mówimy tutaj o dzieciach.
Dokładnie tak samo. Nasz organizm od urodzenia do śmierci jest narażony na wirusy, bakterie, grzyby, alergie i reakcje toksyczne, różne zjawiska chemiczne. I teraz jest bakteria, ale bakteria, która wywołuje chorobę, jesteśmy tego pewni, dajemy antybiotyk, trafiliśmy, jeszcze musimy trafić, no bo to jest, znaczy my mówimy o trafianiu, ale można też przyjąć bardziej obiektywne metody. Robię wymaz z gardła, robię wymaz z nosa, pobieram substancję, wydzielinę naszego organizmu, sieje, hoduje bakterie, daje antybiotyk, patrzy, który antybiotyk działa, a który nie działa, bo jest oporność bakterii. A w XXI wieku oporność bakterii jest wielkim problemem i bardzo często prowadzi do tego, że niestety nasi pacjenci umierają, bo nie ma już antybiotyku, który jest w stanie zabić bakterię, a to bakteria zabija człowieka. I do tych dzieci wracając, dokładnie tak samo jest. Mogą mieć bakterię, wirusa, grzyba i chorobotwórczego, który wywołuje chorobę. I naszym zadaniem, po to uczymy się 6-7 lat, potem robimy specjalizację, żeby móc rozróżnić albo wykonać odpowiednie badanie i powiedzieć, ta choroba jest chorobą wirusową, antybiotyk nie pomoże, zaszkodzi.
Zastanówmy się przede wszystkim i rozmawiajmy też z naszym lekarzem, ponieważ mamy do siebie zaufanie.
Jest pacjencie, pani pacjentko, panie pacjencie, wy jesteście partnerami w tym procesie. To wasze dziecko, wasza odpowiedzialność i nasza współodpowiedzialność za to, co my zrobimy. Zadawajmy pytania, komunikujmy. Nie bójmy się, ale musimy mieć świadomość. Antybiotyk to substancja zabijająca bakterie, bakterie chorobotwórcze. Jeżeli zabije nasze bakterie, które nam służą, to nam nie pomoże, tylko zaszkodzi. Czyli nie stosujmy tego obojętnie. Jeżeli mamy ewidentną chorobę bakteryjną, rozpoznaliśmy, wiemy, jaki podać antybiotyk, podamy i będziemy mieli z tego korzyści. A jeżeli będziemy mieli chorobę wirusową, będziemy uważali, że warto wziąć antybiotyk i go weźmiemy, to nie pomożemy sobie. Lekarze bardzo często dzisiaj mówią, proszę nie brać tego leku, ponieważ no ja dzisiaj przyjmuję, jutro, pojutrze nie będzie mnie w gabinecie, nie będziemy mieli możliwości się spotkać. Tu jest lek, jak będą takie objawy, albo samodzielnie, albo w porozumieniu ze mną. I ja tak bardzo często podejmuję decyzję. Pozostawiam możliwość pacjentowi, czyli ma dostęp do leku. No, jak w Polsce korzysta się z antybiotyków wyłącznie na zlecenie lekarskie. Jak przyjeżdżają pacjenci ze wschodu, z Ukrainy czy z Rosji, oni mówią, u was jest tak dziwnie. U nas, jak jestem chory, idę kupuję antybiotyk. Czy pomaga, czy nie, no ale mam prawo kupić. A tutaj u was w Polsce nie. Ja uważam, że to jest lepsze rozwiązanie, bo każdy Polak jest <laughs> lekarzem i mogłoby jednak dochodzić do niepotrzebnego nadużycia, nieroztropnego nadużycia antybiotyków. Ale więc zostawiam pacjentowi szansę i możliwość. Decyzję oczywiście również, to jest zdrowie pacjenta, ale jeżeli pacjentowi nie powiem, że stosując antybiotyk może sobie zaszkodzić, to nie dam mu szansy właściwego wyboru. A zatem partnerstwo w relacji pacjent-lekarz, zaufanie, zadawanie pytań i roztropna wiedza o tym, jakie substancje i jakie sposoby mogą wyleczyć nasz organizm, a również roztropna wiedza o tym, co powoduje nasze choroby. Nie zawsze jest to bakteria, nie zawsze antybiotyk będzie tym lekiem, który jest lekiem właściwym, szybkim i do zastosowania.
Bardzo serdecznie dziękuję panie doktorze za dzisiejsze spotkanie. Dziękuję państwu. Zapraszam na kolejny odcinek Poradnika Medycznego Na zdrowie już za tydzień o godzinie 16:10 z Panem Bogiem.